Dzień dobry widzowie, z tej strony Lisu, witam was w pierwszym meczu ligowym w tej rundzie, w którym pojawiłem się na boisku. Co prawda choroba mnie mocno przytrzymała, ale obudziłem się w niedzielę rano, poczułem się trochę lepiej, mówię dobra, spróbuję zagrać. Wiecie, naoglądałem się Kobe Bryanta, który grał z gorączką, więc stwierdziłem, że też spróbuję. No i jak się okazało, nie był to najlepszy pomysł, bo potem po meczu mnie tak ścierało, że znowu kolejne kilka dni mnie trzymało i w sumie to już nie wiem, chyba trzeci tydzień, tak do pełnej dyspozycji nie mogę dojść. Teraz już jest naprawdę dobrze, ale dalej mnie coś trzyma. Tak czy inaczej w tym meczu zagrałem, zobaczcie jak to wyszło, bo no, było to ciekawe w sumie doświadczenie, jak w takim stanie podszedłem. Zobaczcie sobie, jak wyglądała tabela przed meczem. No ja zagrałem na pozycji 8 w tym meczu, no i graliśmy u siebie, niestety na sztucznej murawie, bo z jakichś powodów nie mogliśmy zagrać na naturalnej. Nie wiem, jakie tam są jakieś zadymy w klubie, coś tam, nie wnikam w to, chcę grać po prostu w piłkę. Po prostu szkoda, bo wiadomo, że naturalna to zawsze przyjemność większa. Zapraszam was do oglądania i pamiętajcie, że z kodem LISU macie zniżkę w R-GOL.com, jeżeli jakieś ochraniacze na sezon, na rundę wiosenną potrzebujecie, to będę dozgonnie wdzięczny. Let's go. No cóż, tajemnicą nie będzie, jeżeli powiem, że cały czas oblegaliśmy przeciwników. Tutaj Błażej dostał piłę pod linię, wycofana piłka i pierwszy raz mam okazję, dobiegam do tego, oddaję strzał, zablokowany. No i widzicie, jeszcze próba dobitki, wybijają to ostatecznie obrońcy. No nie chciałem tutaj kombinować, nie? Nie chciałem, bo wiem, że mam czasami tendencję, że przyjmę, nawinę, coś tam. Była wystawiona piła, chciałem uderzyć. Tutaj piła zagrana do mnie na wolną przestrzeń, ja zagrywam wzdłuż bramki i obrońca uprzedził Artema. Zaczęliśmy z rzutu rożnego na krótko, chyba z Błażejem. Błażej wycofuje do mnie, ja dośrodkowanie na długi słupek, tam no nasi napastnicy, znaczy obrońcy w zasadzie skoczyli ze sobą razem, więc niestety przeszkodzili sobie troszeczkę. Gramy dalej, tutaj udaje mi się odebrać piłkę przeciwnikowi, znowu troszeczkę się chciałem rozpędzić, ale czekałem na jakieś takie pobudzenie. Zagrana do Kamila piła, Kamil do Artema, Artem do Papy, fajna zagrana ściana do Oliwiera, Oliwier przyjmuje sobie przed przeciwnika, zaasekurował go drugi obrońca, no i tutaj sędzia zagwizdał od bramki, chociaż powinien być rzut rożny moim zdaniem. No ale gramy dalej, gramy dalej, tutaj przypresowane elegancko, odebrana piłka, Artem wpada w pole karne, no i bramkarz wygrywa ten pojedynek. Dalej mamy 0-0, no i ciężko nam było to ukuć, znowu Błażej, znowu wycofana piłka, dopada do tego chyba Steryd i no i w las, i w las, i w las, więc znowu Oliwier wygrywa tu pojedynek, nawija przeciwnika, wycofana piłka na szesnastkę do Papy, Papa, dośrodkowanie do mnie, ja z pierwszej piłki, no i znowu przestrzelone, ale bardzo fajna wrzuta. No i znowu nie chciałem kombinować, chociaż miałem czas, żeby przyjąć, krzyczeli mi chłopaki. No i co, gramy dalej. Zagrana piła do mnie, zmieniona strona do Misia, który miał trochę przestrzeni, żeby sobie przyjąć. Zagrywa wzdłuż bramki, no i kurczę, idealnie pomiędzy dwóch naszych napastników. Niestety nikt tam nogi nie wsadził. Tutaj znowu odbieramy piłę, Papa zagrywa prostopadłą do Artema, Artem wchodzi pojedynek, oddaje strzał, no i bramkarz no naprawdę sprawował się w tym fragmencie bardzo dobrze. Gramy dalej, znowu piłka po rzucie rożnym wygłówkowana do mnie, ja dośrodkowuję, oddaję strzał, tam chyba steryd, no ale Głową nie trafił, odbił biodrem i gramy dalej. Znowu Oliwier wygrywa pojedynek, zagrywa do Papy, Papa do mnie, tym razem przyjmuje, oddaje strzał i 1-0. Tak jest, elegancka bramka na poczęty przeciwnik i to było bardzo ważne, bo przez chwilę nie mogliśmy ukuć. No i tym razem się posłuchałem, przyjąłem piłkę, no i nawet niezły strzał z tego wyszedł. Chwilę później przyprasowaliśmy od razu, no i Artem, cóż no, niecelne zagranie obrońcy, uprzedził go, dziubnął tę piłkę, no i mamy 2-0, bardzo szybko. Jak już otworzył się ten worek, no to znowu Papa zagranie, klepa z Artemem, wpada w pole karne, oddaje strzał, no i na takim doświadczeniu, jakie Papa ma, mamy 3-0. Jeszcze piłka zgrana do mnie od Artema, w przebitą piłkę wygrywam, oddaję strzał z lewej nogi, no i mamy 4-0, więc bardzo dobra ta pierwsza połowa, chociaż no wiadomo, skuteczność mogłaby być lepsza, chociaż wiadomo, błędy były, pomimo tego, że siedzieliśmy pod polem karnym przeciwnika, no ale 4 bramki, 2 moje, więc nawet jestem <laughs> zadowolony, bo biorąc pod uwagę, jaką ja miałem dyspozycję, to gdzieś ta piłka mnie szukała, gdzieś taki byłem dosyć, wydaje mi się, że czytałem dobrze tą grę, że znajdowałem się w tych sytuacjach i to było całkiem fajne, mieliśmy 4-0, więc ja liczyłem, że jeszcze podkręcimy w drugiej połowie, bo mieliśmy całą ławkę rezerwowych, wiecie, zmiany, żeby jeszcze to napędzić, także zobaczcie, jak druga połowa. Tak jak mówiłem, w drugiej połowie po kilku zmianach tutaj Siera przejął piłkę, zgrana klepa, jeszcze wyprzedził obrońcę, zagrana piła do Błażeja, który miał 78 godzin czasu, oddał strzał. No ale cóż, zeszła delikatnie. Misiu miał piłeczkę na prawej stronie, zagrana piła do środka do Błażeja, Błażej odwrócił się z przeciwnikiem na wślizgu, zagrana piła do Misia, Miś do Misia, no i bramkarz pierwszy, niecelne to zagranie. Znowu piła do Szymona, Szymon na wbiegnięcie Błażeja, Błażej uprzedza tam bramkarza, ale trochę się wygonił, udało mu się złapać jeszcze tę piłkę, nawija przeciwnika, zagrywa wzdłuż bramki, no ale tam nie doszła ta piłka. Niestety jeszcze próba oddania strzału, ale nad bramką. Tutaj Miś wygrywa pojedynek, zagrywa do Grzesia, Grześ dziubie tę piłkę do Błażeja, Błażej się rozpędza, wpada w pole karne, nawija przeciwnika, zagrywa do Szymona, ten miał tyle czasu, że pobawił się, no i strzelił piątą bramkę. Piątą bramkę, gramy dalej. Mieliśmy rzut wolny, do którego podszedł Miś, no zagrywa koślawo, ale piłka spada na 16 metr, no i co, niecelny strzał po tej odbitce, kolejna bramka mogła być z tego, no ale gramy dalej. Znowu Miś zagrywa do Kuby, który wszedł chwilę przedtem na boisko, Kuba zgrywa do mnie, ja od razu do Siery, Siera zmienia stronę. Bardzo fajnie zbudowany ten atak, wbiegnięcie na wolną przestrzeń tutaj do Szymona, Szymon zagrywa wzdłuż bramki, dopadają tam chłopaki, no ale pobawili się w obrońców i chyba Kuba wybija to z linii praktycznie. Tutaj znowu ja przejmuję piłkę, od razu reakcja była fajna.
moja. Zagrywam wzdłuż bramki do Błażeja, jeszcze oddany strzał i znowu brak skuteczności z naszej strony. W ogóle te odbiory to myślę, że taka dosyć moja fajna cecha, bo mam szybki doskok. O właśnie, tak jak tutaj uprzedziłem przeciwnika, zagrałem od razu na obieg do Mietka. Mietek zagrywa do Szymona, ten wpada w pole karne, zagrywa wzdłuż bramki i znowu nikt tam nogi nie dołożył. No właśnie, dosyć mam szybką reakcję, gdzieś tam doskok i tych odbiorów trochę mam. Tutaj zagrana na wolną przestrzeń do Kuby piła, tym razem nie było spalonego, wpada w pole karne, oddaje strzał i tak jest, debiutancka bramka Kuby na 6-0, więc brawo dla niego, no 2008 rocznik, więc oby tych bramek jak najwięcej. Tutaj ja cofnąłem się do defensywy, przejąłem piłę i znowu chciałem napędzić atak. I zobaczcie, tutaj było 4 na 4, ale jakoś chłopakom nie spieszyło się, żeby napędzić ten atak, no i tak zwolnili, przeciwnicy się zdążyli zorganizować. Tutaj znowu mój powrót i naprawdę fizycznie, kurczę, jak na to, w jakim byłem stanie, to naprawdę dobrze to wyglądało, aż byłem w sumie w szoku. Wiadomo, potem co mnie dopadło, to mnie dopadło. Tutaj znowu wyprzedzone podanie, zagrana piła do mnie, ja od razu odgrywam do Błażeja. Obrońcy nie zdążyli się zorganizować, Błażej wpada w pole karne. No i tym razem jak profesor w boczną siateczkę strzela na 7-0. Jeszcze mieliśmy wrzut z autu, to tutaj ja pokazałem się pod aut. Zagrana piła do mnie. Trochę ławka rezerwowych zasłaniała, ale udało mi się wygrać pojedynek. Tutaj puściłem sobie piłkę w pole karne, no i wycięty zostałem. Szkoda, bo tam w polu karnym już naprawdę dużo możliwości było i do dogrania, i do strzału, więc szkoda, ale wygrany pojedynek, więc w sumie tak na plus. Ten mecz kończy się 7-0, kompletna nasza dominacja, naprawdę dużo tworzyliśmy i najważniejsze, że to było z pomysłem. Były fajne wbiegnięcia, fajny timing tego, czasami brakowało tej jakości czy skuteczności, no ale to też taki poziom. Najbardziej taki mankament, który mnie frustrował, że czasami mamy jest 4 na 4, a my wycofujemy piłkę do tyłu, albo jest 3 na 1, a tam próbujemy, nie wiem, piętką jakoś zagrać, takie totalnie, wiecie, że 5% szansy na to, że to się powiedzie. I takie dziwne pomysły czasami, no ale wiem, że też to wynika i z obserwacji, i z umiejętności, i czasami, no właśnie, jak ten wynik jest taki, no to różne dziwne pomysły przychodzą do głowy. Zresztą ja, tak jak na wyzwaniach czasami robię, że gdzieś tam mam przewagę, to też zaczynam wymyślać, więc staram się to rozumieć, no ale jednak jak się chce być lepszym zawodnikiem, to te wybory muszą być lepsze. Po prostu liczy się skuteczność w meczu i w większej skali to jest słabe. Więc zobaczcie, jak wygląda tabela. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak będę zdrowy, to przyszły tydzień spróbuję Wam pokazać, jak to u mnie treningowo wygląda. No bo ten tydzień w sumie nie trenowałem za bardzo. Bardzo Wam dziękuję. Na razie. Siema.